Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku bliźniąt w czytaniu na styczeń 2020 roku. Kochani, mam nadzieję, że wszystkie plany, marzenia, a wszystko, co sobie założycie tutaj na ten nowy rok, myślę, że to się wszystko spełni. Życzę Wam tego z całego serca. Trzymam kciuki. Zobaczmy, co w dzisiejszym rozkładzie dla Was. Dla Was dzisiaj rozkład ogólny, rozkład duży. Miłość, praca, finanse dla par, dla singli, dla wszystkich osób spod znaku bliźniąt. Karty mam już wstępnie przetasowane. Natomiast pragnę Wam jeszcze przypomnieć tutaj, kochani, iż są to czytania ogólne, tak? Nie z każdym z Was te czytania, tutaj będą korespondować. Nie ma po prostu takiej możliwości. Jeśli ktoś z Państwa ma taką potrzebę, to ja zapraszam oczywiście do siebie na sesje prywatne, gdzie możecie omówić swój indywidualny przypadek, tak? Możecie tutaj pytać o rzeczy, które Was dotyczą, które Was interesują, tak? Pamiętajcie również o tym, iż energie tutaj w tarocie są dualne, tak? Że można je wymieniać męską na żeńską, żeńską na męską. Jeśli jesteś kobietą, a ja odczytuję na przykład rozkład tak, gdybym robiła to dla mężczyzny, ponieważ tak te karty się ułożyły, to pamiętajcie o tym, iż możecie sobie, a nawet powinniście tę energię tutaj męską na żeńską, żeńską na męską, powtarzam po raz kolejny, wymieniać. Zobaczmy zatem, kochani, co tutaj u Was. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku bliźniąt na styczeń 2020. Wow, karty lecą. Trzecia osoba w związku. Związek z rozsądku. Co tu się dzieje? Bliźnięta? Nie wiem, zobaczymy. No pierwsze informacje, tak? Karty skoczki, które tutaj wyskakują podczas tasowania. Ktoś pozostaje w jakimś relacji, w jakimś związku, tak? Ewidentnie z rozsądku. Być może są to jakieś rzeczy dotyczące rodziny, dzieci, zobowiązań jakichś finansowych, wspólnych i tak dalej. Natomiast w Waszym życiu gdzieś tutaj jest jakaś inna osoba, trzecia osoba pomiędzy Wami. Zobaczmy, co tutaj się pokazuje. Dziewiątka pentakli. Karta dostatku, ale w pojedynkę. Karta, która symbolizuje osobę, która żyje dostatnio, ale jest sama lub samotna.
Wow. Ślub, stabilność, pomyślny dom, szczęśliwa rodzina, co dla niektórych. I czekanie, taka pułapka myślokształtów, sytuacja, z której nie widzimy wyjścia. To są rzeczy, które pokazują się tutaj z przełożenia kart. Zobaczmy, co tutaj pokaże nam się w rozkładzie i jak będzie się to odnosiło do rozkładu właśnie. Okay. Oj, tu będę na pewno dopytywać. I co tu jeszcze dalej mamy u Was? Może zacznę od singli, tak? Może zacznę od singli, bo u Was tutaj naprawdę bardzo dużo, a bliźnięta moje kochane, będzie się działo. Przede wszystkim Wy byliście, tak, po jakimś związku, po jakiejś relacji, takiej osoby, takich osób to singli, tak? Takich osób to czytanie tutaj dotyczy. A byliście po jakimś rozstaniu, po sytuacji, która złamała Wam po prostu gdzieś w przyszłości serce. Ewidentnie pokazuje się tutaj, iż Wy na długi czas pozamykaliście jak gdyby te swoje emocje, zamknęliście się w sobie i nie byliście gotowi w ogóle do wejścia w nową relację. Nie chcieliście, tak? To był taki czas, gdzie Wy ewidentnie uciekaliście tutaj w pracę, uciekaliście tutaj w realizację swoich jakichś projektów zawodowych, tak? I to wszystko tutaj pięknie się poukładało pod tym względem, tak? Ponieważ Wy znowuż tutaj, tak, to jest ta informacja, którą mieliśmy tutaj z przełożenia, karta dostatku, ale w pojedynkę, tak? Czyli w pracy zawodowo, finansowo ogarniam swoje życie, wszystko mi się fajnie układa, natomiast jestem sama, tak? Jestem sama, czuję się samotna. A finanse wprowadzone w ruch, równowaga taka w finansach, równowaga w dawaniu i braniu, tak? Myślę, że Wy macie dobre serce, równie chętnie dzieliliście się tutaj, bo tutaj są jakieś projekty pokazane, w które wchodziliście, tak? Dotyczące jakiegoś charity, tak? Dobroczynności, tego ofiarności, jakiejś pracy dla innych ludzi i to ewidentnie się tutaj pokazuje, iż na tym w ostatnim czasie się skupialiście. Natomiast dla Was tutaj, bliźniaki kochane, bliźnięta kochane, bliźniaczki moje, nowa relacja, nowy związek, coś zupełnie nowego, coś zupełnie fajnego przychodzi tutaj do Waszego życia. Lubię takie czytania, ja już się cieszę.
Kochani, kochane moje, odczytuję, jakbym czytała to dla dziewczyn, ponieważ tak się układają karty. Natomiast jeśli jesteś mężczyzną, odwróć sobie tę energię, nie widzę problemu. No więc tak, mężczyzna pokazany w karcie Króla Pentakli, około 40 roku życia, zamożny, materialista, świetny biznesmen, może taki mieć brzuszek, ale może takim być po prostu mężczyzną, który no nie jest powiedzmy zbytnio aktywny, jeśli chodzi o sport, tak, o tą stronę fizyczną. Natomiast taki mężczyzna tutaj wkracza do waszego życia i to wkracza, tak powiedziałabym, no bardzo ostro, wkracza na maksa. To jest mężczyzna bardzo konkretny, on wie, czego chce, on tutaj będzie o was walczył, nie odpuści, pomimo tego, iż z waszej strony jest tutaj no takie zastanawianie się, tak, jakaś, czy iść w tą stronę, czy nie iść w tą stronę. Macie tutaj też jakieś kontakty przez internet, tak, <clears throat> przez media jakieś społecznościowe, przez telefon, tak. A to są takie kontakty właśnie z tym mężczyzną, które tutaj będziecie bardzo uskuteczniać w styczniu. I tutaj jest możliwość spotkania, tak? Będziecie się zastanawiać nad jakąś niedaleką podróżą, a albo wy do tego mężczyzny, albo ten mężczyzna do was, tak? Będzie taka możliwość spotkania się, tak? Rzeczywistego, fizycznego spotkania się. I wy, kochane, co robicie? Ja wam mówię, co robicie. Wy w to idziecie, wy w to musicie wejść, tak? Bo tutaj po prostu, tu jest po prostu rewelacja, tak? Tu mam najpiękniejszą kartę, która jest w tarocie, w tym Rider Waite. Ja ją po prostu uwielbiam. To jest dwójka pucharów. I to jest tak naprawdę jedyna karta w tej talii, która mówi o miłości. O miłości, nie o romansie, tak? Nie o seksie, nie o przygodzie. Mówi o miłości takiej pure, w takiej czystej, zupełnie pięknej postaci. A miłość i równowaga w miłości, tak? Tutaj dwoje ludzi wymienia się tymi pucharami, patrzą sobie w oczy, ich intencje są szczere, niczego przed sobą nie ukrywają i błogosławi im anioł. Najpiękniejsza karta, i macie tutaj taką możliwość. Zupełnie nowa rzecz, zupełnie nowa sytuacja w waszym życiu. Wchodźcie w to, radujcie się i po prostu w ogóle się nie zastanawiajcie, tak? Tu macie zastanawianie się, jak wy się będziecie nad tym zastanawiać, to ja wam mówię, przestańcie się zastanawiać i działajcie, po prostu działajcie. Dobra, tyle jeśli chodzi tutaj o naszych singli. A teraz tak, kochani, jeśli chodzi o związek małżeński, tutaj sytuacja nie wygląda tak fajnie. Sytuacje dotyczące Par, dotyczące związków małżeńskich, związków partnerskich, tak? Pokazuje się tutaj ciężka praca z przeszłości, tak? Ciężka praca nad tym związkiem, nad tą relacją. Dużo energii, dużo wysiłku włożyliście w tą relację. Nie jest to relacja łatwa. Relacja w karcie gwiazdy mówi o rozstaniach, o powrotach, o rozstaniach, o powrotach. Często ta karta mówi również o związkach karmicznych, o tym, co dwoje ludzi ma ze sobą do przerobienia, jaką karmę, tak? Trudna relacja, trudny związek. I teraz tak, kochani, pokazuje się tutaj jakieś szybkie wiadomości, tak? Szybkie wiadomości, coś tutaj do Was dociera. U Was w życiu koło fortuny, kompletne odwrócenie tej sytuacji, tak? O co tu chodzi? Powiem tak, powiem krótko, wygląda to nieciekawie. Osoba spod znaku bliźniąt, jeśli jesteś kobietą, tak? Jeśli jesteś kobietą, przedstawiona w karcie cesarzowej. No taka osoba, która bardzo ogarnia swoje życie i swoją przestrzeń, tak? Tak najkrócej mówiąc. Niezależna, tak? Samodzielna w tym wszystkim, w tej całej sytuacji. To ta kobieta, myślę, że już dawno gdzieś tam zdała sobie sprawę, że w tej relacji, w tym związku, czy to związek małżeński, czy to związek partnerski, w tobie nie ma już nic, tak? W tobie nie ma już tego uczucia do twojego męża, do twojego partnera. To gdzieś wygasło, tak? Ty starałaś się tutaj włożyć jakąś pracę, jakiś wysiłek nad tym, w to, aby tą relację odnowić, aby poszukać tej miłości, tego wspólnego szczęścia gdzieś jeszcze w sobie dla was, tak? Ale ten styczeń tutaj wygląda niezbyt kolorowo, ponieważ te karty są tutaj bardzo smutne, tak? Bo mówią o dwóch rzeczach. Pierwszą rzeczą jest to, iż osoba spod znaku bliźniąt zdaje sobie sprawę, iż tak naprawdę, jeśli chodzi o tą relację, uczucia w stosunku do tego drugiego człowieka, swojego męża, partnera, jest jak wydmuszka, tak? Jest już zupełnie pusta, tam nic nie ma, tak? Tam jest miejsce na sympatię jakąś, na wspomnienia, na życzliwość, tak? Życzenie tej osobie bardzo dobrze, tak? Natomiast Niczego w sobie już nie znajdujesz, niczego w sobie już tutaj nie odnajdujesz, a pomimo to, i to jest właśnie najbardziej smutne, a pomimo to, a ze względu na jakieś sytuacje, a ze względu na jakieś okoliczności, tobie znane, tak? Czy to wasze jakieś właśnie rzeczy związane z domem, z dzieckiem, z dziećmi, czy z jakimiś sprawami finansowymi, wspólnymi zależnościami i tak dalej, ty decydujesz się zostać w tej relacji, tkwić, tak? Wybierasz związek z rozsądku, tak? Ta karta czwórki mieczy mówi o właśnie związku z rozsądku, ale ta karta mówi również też o zmęczeniu, tak? O zmęczeniu, o przemęczeniu, o przesileniu, a w tej odnośnie sytuacji przemęczeniu, przesileniu dotyczącym tego związku, tego, w czym ty tkwisz. Tak naprawdę to powinien być czas dla ciebie na zatrzymanie, na retrospekcję, na rekonwalescencję po tym związku, tak? Po wyjściu z tego związku, po wyjściu z tej relacji. Natomiast ty podejmujesz tutaj decyzję, aby w tym związku tkwić, nadal w tym związku pozostajesz tutaj w styczniu. Dla osób w parach, w związkach nie za fajnie, przeciwnie tutaj dla singli. No ale myślę, że to jeszcze nie jest ten czas, tak, abyś ty tutaj odnalazła, czy odnalazł tą siłę w sobie, aby sobie samemu móc powiedzieć, czy móc powiedzieć sobie samej, czego ty już chcesz, tak, czego ty już chcesz. Mam nadzieję, że to nie jest taka sytuacja, bo tu są też jakieś wiadomości, informacje, tak, przez internet. Mam nadzieję, że ty nie masz, bo tu się to nie pokazuje, tak, przynajmniej na chwilę obecną, iż nie ma tutaj jakiejś trzeciej osoby. Ale być może, tak patrząc na te karty, ktoś tu był z przeszłości, kto wzbudził w tobie inne uczucia, inne emocje i ty najzwyczajniej w świecie tęsknisz do tego, co w waszej relacji już wygasło, tak? Oby nie było tak, iż ty czekasz na odejście z tej relacji, aż ktoś inny, wtedy, kiedy ktoś inny zjawi się nowy w twoim życiu, tak? Królewicz na białym koniu i cię porwie. To nie tędy droga. Absolutnie ty najpierw musisz porządek zrobić w tej relacji, musisz porządek zrobić w sobie, w swoich emocjach, aby z czystą kartą taką sama przed sobą móc pójść do przodu, czy wchodzić w inne relacje, nowe związki, budować je na przyszłość, kochani. Także tyle, jeśli chodzi o związki małżeńskie, związki partnerskie. Jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, kochani, nowe pomysły, nowe inspiracje. U Was dużo się dzieje, tak, pod tym względem. Dużo pracy, dosłownie pracoholizm. Tutaj bliźnięta będą zajęte od rana do wieczora, od poniedziałku pewnie do niedzieli, jakby się dało, to też by tej pracy starczyło. Praca, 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 praca.
Nowe pomysły, nowe inspiracje, nowe projekty, nowe rzeczy tutaj w ogóle będą przychodziły w styczniu do Was, czy nowe stanowisko, czy nowe propozycje. Raczej nie będą to rzeczy, które będą dotyczyły swojego biznesu, tak, działania na własny rachunek, natomiast bardziej podejmowania nowych inspiracji, nowych pomysłów, projektów dla kogoś, przy kimś, tak, w nowych firmach, w nowych teamach, w nowych zespołach. Tak to powinno tutaj się u Was kształtować. Pieniądze na tym samym poziomie, które były do tej pory, ani w górę, ani w dół, mniej więcej to samo przy tym bardzo dużym wysiłku i nakładzie pracy, który tutaj sobie wkładacie w to wszystko, tak, aby utrzymać tą swoją stabilność finansową. Co się tutaj jeszcze pokazuje? Jeśli przyjdą do Was jakieś sytuacje, bardzo ważna rzecz, jeśli przyjdą do Was tutaj jakieś sytuacje, propozycje wejścia w jakieś dziwne, kochani, układy, interesy podejrzane, niesprawdzone, jakieś inwestycje, jakaś praca na czarno, jakieś tego typu rzeczy, ogólnie pieniądze na pograniczu prawa, nie pakujcie się w to, tak? Jeśli nie macie czysto określonych tutaj warunków, tak, czy pracy, czy umów, czy czegokolwiek, nie pakujcie się w to, bo dla Was tutaj duże, duże problemy formalno-prawne, duże problemy tutaj ze strony jakichś urzędów, czy urzędu skarbowego, czy urzędu pracy, jakieś tego typu tutaj problemy się wyłonią. Żadnych pieniędzy na pograniczu prawa, kochani, w styczniu. Styczeń nie jest czasem dla Was tutaj na jakieś tego typu, powiedziałabym, kombinacje. Dobrze, kochani, to tyle, jeśli chodzi o Was. Trochę prywaty jeszcze z mojej strony. Kochani, od stycznia ruszam tutaj z nowymi projektami. Pierwszy dotyczy kursów online, kurs Tarota online, a dla wszystkich osób początkujących, które chciałyby się nauczyć praktycznej pracy z kartami, tak aby móc zająć się tym zawodowo czy hobbystycznie, tak jak sobie będziecie tego, kochani, życzyć, a to ja właśnie na takie kursy zapraszam. Kursy będę prowadziła w terminach, które będę uprzednio publikować na moim Facebooku lub też tutaj na moim kanale na YouTube. Kochani, kursy, jak to będzie wyglądać? A więc 3 lub 4 weekendy pod rząd, tak? Będzie trwał taki kurs w soboty i w niedzielę. Będą to praktyczne wskazówki, praktyczna nauka, dość intensywnie, także Także zapraszam, jeśli ktokolwiek ma z Was, kochani, taką ochotę, taką potrzebę. A i drugi projekt, z którym ruszam, to są warsztaty, szkolenia dotyczące praktycznej nauki pracy z energiami. Tak? Jestem mistrzem Reiki, zajmuję się pracą z tą energią, przecudowną zresztą. A kochani, jeśli ktokolwiek z Was tutaj, mówię dla osób początkujących, ale zwracam się również do osób po pierwszym i drugim stopniu inicjacji w Reiki, jeśli takie osoby chciałyby tutaj jak gdyby podnieść swój warsztat, doszkolić się, czy dosłownie dostać konkretne, rzeczywiste narzędzia, tak, które pokażą i nauczą, jak pracować z tą energią, jak ją wykorzystywać jako terapeuta, tak, w takim rzeczywistym kontakcie z człowiekiem, to ja zapraszam do siebie. Szkolenia będą, kochani, odbywały się na terenie Polski, a w terminach i miejscu, o którym również poinformuję Was za pomocą właśnie lub Facebooka, lub też tutaj na tym kanale. Pięknie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie, kochani. A do zobaczenia w lutym. Życzę Wam przecudownych energii w styczniu, dużo radości, dużo miłości, bo ona jest najważniejsza. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.